I witam ponownie w kolejnym odcinku. Dobra, teraz pójdziemy, już wiem, co trzeba zrobić, przypomniało mi się. Tu pójdziemy. Gdzie jest ten zasrany pilot? Tu trzeba wejść. I tu. O, i mamy ten pilot.
Myślę, że potrafiłbyś obsługiwać to urządzenie.
Patrzę, czy tu czasem nie ma ogórka, ale go nie widzę.
Na szczęście dla wszystkich w magnetofonie do karaoke nie ma żadnej kasety. Uff. Dzbanuszki nie oszczędzają, gdy idzie o dodanie pierwiastka realizmu do ich występów. Nie widziałeś takiego miksera od czasów szkoły średniej, pamiętasz? Robiłeś wtedy skrecze dla tej garażowej kapeli. Nie, po prostu zostaw to w spokoju.
Okej, nie ma ogórka chyba tu. Przynajmniej nie widzę. Jakbyście tutaj zauważyli, to dajcie mi znać. Teraz tak, mapka. I idziemy. Idziemy tu, idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Tutaj. Nie, źle. Idziemy. Gdzie są te kręgle? Tutaj. Nie kręgle, tylko to. Dobra. Użyj tego. I tak. Użyj na tym pilota.
Uwaga!
I gramy.
Gratulacje! Kolejny udany rzut.
Uwaga, uwaga! Larry Laffer wygrał właśnie konkurs gry w podkowy, uzyskując rekordowy wynik 100 punktów. Tylko tak dalej, Larry.
Okej, no to zabieramy kartę.
Animatorzy i
Dobra, to słyszeliśmy. I tak. Zobaczmy. Mam wszystkie zadania zaliczone. Ale to jeszcze nie koniec gry, moi drodzy. Bo gdzie to było?
Gdzie to było? Gdzie to było? Przepraszam. Zobaczmy, co jest na basenie.
Cześć, Alfons.
Wow, koleś, nie wiedziałem, że masz takie szałowe wdzianko.
Ej, masz może tam coś długiego i twardego?
Czy to jest poprawne politycznie?
O, nie ma gośki. Sobie poszła. A co to jest? Brukowiec.
Sprawdźmy to tu i teraz.
Jest tutaj ciekawy artykuł o duecie Dzbanuszki. Kapela, którą tworzą matka i córka, miała ostatnio pewne problemy. Otóż po ich koncercie dobroczynnym panienki zgarnęła policja pod zarzutem obrazy moralności i uczuć religijnych zgromadzonych osób. Wprawdzie artystki zostały szybko wypuszczone na wolność, jednak mówi się, że zrobią sobie małą przerwę w karierze, dopóki skandal nie przycichnie.
Pisma z wielkiego świata są takie nudne. Chyba to tu zostawię.
Okej. Dobrze. Gdzie my teraz pójdziemy? Nie, może z nim pogadamy? Ha. Zobaczmy. Aha. Ups. Może tutaj zadzwoń. Głupi dowcip.
Recepcja to twój rachunek.
Czy może pan kogoś dla mnie wezwać?
Jeśli muszę. Nazwisko?
Pan Tkaczuk.
Przykro mi, ale nie mamy nikogo o tym nazwisku.
Na imię ma Józef. Zepsuł mi fajny dowcip.
Dobra, ja na razie się żegnam
Zabrania się wynoszenia kości poza ściśle wyznaczoną strefę.
i wracam za chwilę. Okej, już jestem z wami z powrotem. Dobra, pójdziemy teraz znowu do tej obiadalni. Tutaj cyk. Nie wiem, gdzie jest ten... Otwórz.
W tym pokoju
Dobra, użyj śrubokręta.
chcesz wkręcić śrubki na miejsce? To przecież bez sensu. Po prostu otwórz tę kratkę.
No to otwórz, oj, otwórz.
W tym pokoju odbywa się smakowy test deseru. Nie musisz zakradać się tam systemem wentylacyjnym.
Aha, okej, czyli inaczej. Oj, nie tu.
A teraz młody, dumny żeglarz zaprasza na naszą wersję disneyowskiego pana Lincolna.
O!
Witamy na benefisie. Najlepsze chwile z panem Clintonem. W roli głównej Willy.
Dziękuję. Dziękuję. Raz jeszcze dziękuję. I pozwólcie mi dodać, że bardzo wam dziękuję. Jestem waszym prezydentem.
Są nawet fajne kawały czasami.
Hej, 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 poczekajcie chwilę, ja jeszcze nie zacząłem. A teraz bez dalszych opóźnień. Oto żarty. Przychodzi pół baby do lekarza, a lekarz pyta, co pani jest? Ba. Wiecie, jak jest najszybsze zwierzę świata? Dobrze, gepard. A jaki jest najszybszy ptak świata? Ptaszek geparda. Kiedyś znalazłem zagrzebaną w piasku lampę. Potarłem ją i wiecie co? Pojawił się najprawdziwszy dżin. Jakie masz życzenie? Zapytał. To oczywiste, odpowiedziałem. Chcę pokoju na Bliskim Wschodzie. Widzisz tę mapę? Zrób tak, żeby te kraje przestały ze sobą walczyć. Dżin popatrzył na mapę, a potem na mnie. Nie da rady, chłopie, odpowiedział. Te kraje walczą ze sobą od setek lat. Tego po prostu nie da się zrobić. Jestem profesjonalistą, ale bez przesady. Wykombinuj jakieś inne życzenie. Myślałem, myślałem i wreszcie powiedziałem. Znasz moją żonę Hillary? Zrób tak, żeby była najpiękniejszą kobietą na świecie i żeby wszyscy ją lubili. I wiecie, co powiedział Jean? Powiedział, no dobra, pokaż tę cholerną mapę. <laughs> Dobrze się bawicie, co?
Ta.
Podmiejska dzielnica domków jednorodzinnych. Siedzi sobie facet na balkonie, aż to zobaczył coś dziwnego u sąsiada. Przed jego domem na korcie gra w tenisa Monika Seles z Steffi Graf. Oniemiały patrzy dalej, a po chwili gra Pete Sampras z Borisem Beckerem. Leci w te pędy do sąsiada i pyta się. Słuchaj, stary, jak ty to zrobiłeś? Jak ściągnąłeś tutaj do nas na ulicę takie gwiazdy tenisa? Wiesz, złapałem złotą rybkę, odpowiedział sąsiad. No i co? Ciągnie dalej oniemiały facet. Poprosiłem, aby spełniła moje życzenie. Słuchaj, a nie mógłbyś mi pożyczyć tej złotej rybki? Zagaduje widocznie podekscytowany facet. Nie ma sprawy, ciągnie dalej sąsiad. Ale ta rybka nie jest zbyt dobra. Facet mimo to pożyczył tą rybkę. Przynosi ją do pokoju i tak oto prosi. Złota rybko, chciałbym mieć całą kupę złota. Myk! I gościu zobaczył przed sobą kupę błota. Lekko się wkurzył, biegnie do sąsiada. Z wyrzutem opowiada mu, co się stało. A na to mu sąsiad. Ostrzegałem, że z nią jest coś nie tak. Myślisz, że ja chciałem mieć wielki tenis?
Dobra.